Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak sobie zacząć hodować Moa. Jeżeli się chcecie bawić w hodowlę Moa, to musicie najpierw u N P C K, tu jest RavenQuest miasto, sobie przejeżdżacie do vendora Jebediah i musicie mieć female Moa, czyli żeńskiego Moa, no i męskiego Moa po jednej sztuce na jedną zagrodę, nie?
So what do you say? Want to browse my wares?
Czyli po dziesięć tysięcy, czyli na jedną zagrodę dwadzieścia tysięcy musicie wydać na Moa, plus musicie mieć jeszcze parę Moa Ration i Moa Remedy, przynajmniej po parę sztuk. I kiedy to już zakupicie sobie, to wtedy jestem na swoim community landzie, mam mały community land, czy small, to wtedy umieszczacie sobie żeńskiego Moa. Znaczy najpierw jak już kupicie, to najpierw trzeba je, one będą w ekwipunku, to musicie je jakby aktywować. Pojawią wam się tutaj, i dajecie i tu wam się pojawi na liście te Moa, które dodajecie sobie i potem możecie je interaktować, tu zagrodę i dajecie męskiego, dajecie żeńskiego i tu jest chyba serduszko, ikonka i aktywujecie i zaczyna wam się ten proces. No i to jest pierwsza faza. Tu u mnie dwanaście godzin, tak? dwanaście chyba, bo to godzinę gdzieś temu takim ten, no to dwanaście godzin macie ten mating phase, to jest ta pierwsza faza. No i potem macie następne już y, fazy. Macie hatching phase, potem to jest druga faza. Tutaj zobaczycie już, że jest jajko tu w zagrodzie, jest widoczne to jajeczko. To też animacja tu zagrody się zmienia, jak macie, przechodzi w następną fazę ten proces breedingu. No i w tym macie potem następny, no i jest faza już wykluwania się, maturing, czyli jakby już dorastania. Druga to jest jakby wykluwania, trzecia to do, do dorastania. No i też jest niby, e, mamy e, limity, że legacy level, level trzeba mieć na tier jeden, nie trzeba, nie ma wymagań, na tier drugi już, żeby móc hodować, to potrzebne legacy level dwadzieścia pięć, na, na tier trzeci czterdzieści już.
No i to jest mating phase, czyli dwanaście godzin ten proces, co ja teraz mam, bo już mi się raz niedawno wykluły te pierwsze, pierwsze dwie sztuki, powiem. No i jeśli chodzi o jakie jedzonko trzeba im dawać, na przykład jeżeli mamy dwa T jeden w zagrodzie Moa, to wtedy T jeden jedzonko. No jeżeli mamy dwóch różnych tierów, to według opisu na przykład mamy tier pierwszy i tier drugi Moa, czyli żeński powiedzmy tier drugi, męski jest tier jeden, to potrzebujemy dwa jedzonka tieru drugiego, by je jakby nakarmić, będą głodne podczas tego procesu. No i tak, hatching phase, czy tam faza wykluwania też jest dwanaście godzin domyślnie. No i trzeba w, podczas tego hatching phase tam właśnie to Moa Remedy yy, yy, użyć. No i też jest opcja nestringu, czyli nestring. Podczas tego hatching phase mamy coś takiego nesting, czyli jakby wypuszczenia tego Moa na, na ten, na zagrody, nie? Możemy go wypuścić, no to wtedy wiadomo, nam się już nie wykluje, ale jakby wtedy dostajemy jego, nie wiem, czy albo kolor, albo też jakąś tam jego cechę tego, z którego wypuściliśmy. No i faza dorastania to jest bazowo trzydzieści sześć godzin, ale podczas od czasu co parę godzin możemy tam robić interakcję, no i wtedy go karmimy, to skraca chyba domyślnie o trzy godziny. Interakcja ma trzy godziny cooldownu, może być użyta trzy razy według opisu. O cztery godziny. Każda interakcja o cztery godziny skraca nam fazę tego dorastania. No i jeśli chodzi już o wyższe tiery, to te remedii i jedzonka, no to już wymagają tam interwencji innych profesji. Do tego, żeby daje tylko tier jeden kupujemy, więc możemy tylko do, do używania tieru jeden bądź hodowli tieru T jeden używać tam jedzonka, to remedy, a już jak potem mamy T dwa i wyższe levele w zagrodach, no to już tam niestety musimy mieć z alchemii albo z alchemii z cookingu rzeczy. Z cookingu chyba jedzenie, a z alchemii chyba te remedy, jeśli dobrze kojarzę. Ale z tych tieru, z tieru jednego, jak mamy dwa tier jeden Moa w zagrodzie, to może nam się trafić tier dwa. Mi się właśnie wykluł tier dwa i to z jakimś skillem, więc miałem trochę farta i się taki wykluł, dosyć dobry Moa. Też można jakby, jeśli chodzi o no i jeśli chodzi o RavenQuesta też, to te wszystkie Moa, pod które mamy jakby, które mamy jakby w swojej kolekcji, to możemy je potem, gdzie one z wszystkich możemy jakby wyciągnąć z gry i spróbować na przykład je sprzedać. Jedynie można tych, które są używane, nie? Tak jak tu widzicie, kanały do Moa, które są w stajniach, tutaj w naszych zagrodach używane. Tego używam. Te są w zagrodach, te cztery, te na tym jeżdżę, no to nie można wyciągać tych, których się jakby używa. Tak to wygląda, ten proces. Jeszcze tu zobaczę na póki. No, czyli to, o, tak jak tu widać, to jest tak do Moa, tak, Superior Ration potem T dwa jest, Rustic Ration T trzy, T cztery, no i tu T sześć, a gdzie jest T pięć? Z tego? Gdzie T, T pięć tego? Jeszcze zobaczę ręcznie. Tu powinno być.
T cztery. To jest. Aha, to się inaczej trochę nazywa. Ekstrawaganza jakaś. No i od drugiego tieru, no to już trzeba, jak macie w zagrodach powiedzmy dwa Moa T dwa, no to już potem te jedzonko T dwójkowe z cookingu potrzeba, aby im dawać, karmić. I tak samo potem z alchemii też jest Remedy. Tak, tylko nie piszę tu, że to jest tieru, ale też jak widzicie, no i z alchemii Remedy, które jest właśnie tu zakładka Misk. To jest na dwa. No, czyli mają ten opis, że immunity when they are born, czyli to są te właśnie, które trzeba używać zamiast tego standardowego, yy, zamiast tego Basic Moa Remedy. Nie? Jak macie wyższe tiery, już hodujecie. I tam będzie wy-, interakcja wymagać krzyżyka zielonego, czyli jakby leczenia, nie? Czyli użycia remedy. Więc to tak to wygląda, jeśli chodzi o hodowlę Moa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.